Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie na odcinku z Overwatcha na mapie Inferno. Mamy pan podejrzanego. Wjeżdżają na B przez banana, tak, pan podejrzany. No nie widział tego na CT, ale teraz no dobra. Co postrzelał swoim po prostu. No i dobra, no i to sobie teraz prawdopodobnie wjadą midem.
Throwing a grenade. Grenade.
Trzech na bananie widzę. No i tak, wyszli pali, to co, nie?
Throwing fire.
Widzimy, że dwóch ich idzie od pleców. Prawda? Dwóch idzie od pleców. O. Plantuje bombę. Standard. Słyszy, że podchodzi. No, strzelił, ukrył się. Dwóch przed nim. No i niestety zginął. Dobra, kupili sobie kałaszka, mawkę, przy tym miejsce też jest awka. Na banana poszła u nich awka. No właśnie, się dowiedzieli o tym. Do szczura se pójdzie. No i no co tu dużo mówić, nie? O, tak bardziej pan podejrzany ma 18-13, no tak.
Throwing flashbang. Throwing a grenade.
No czy ja wiem? Dead. Kurde, co robią ci CTC?
Throwing fire.
Raczej go zreportowali nie za cheaty, bo nie widzę żadnych
Laying down smoke. Grenade.
rzeczy podejrzanych. Kurde, Grzechotnik co robi? No i Grzechotnik sobie. Teraz pan podejrzany próbuje wchodzić na awkę i co się stanie? A jednak nie spróbował, ale go korciło strasznie. Było to widać po jego ruchach.
Incendiary out.
Molos od strony banana poleciało.
Throwing flashbang.
Ze strony... Kto tam jest? Nie wiem, kto tam jest.
Flashbang. Deploying flashbang.
Dobra, pan podejrzany cofa na second mida, ale nie do końca jednak. Od się piern, co to? A ping? Nie ma ping.
Deploying flashbang.
No takie śmieszne to było przeskoczenie.
Tak, przeskoczył mu trochę ten celownik. Teraz se kupił awkę. Tak nagle mu przeskoczył. Nie wiem, nie wiem.
Grenade out.
Na bananie awki dwie, ale on wzięła jedną.
Throwing a flashbang.
Dziwne. Niepotrzebnie się tak kumulują.
Throwing flashbang.
Dobra.
Incendiary out.
Jak jeden dojeżdża i ale to ciekawe, czy to będzie.
Flashbang.
Dobra, taktycznie wycofnął się CT.
Incendiary.
Tak. No, bunny hopa na pewno nie ma. Skryptów na bunny hopa znaczy. No i co? Podchodzi aparty, gdzie CT jest na CT bardziej. No. Jeden na bananie. Podchodzą sobie. Plantuje. Słyszę, że dojeżdża. Ale dobra. Dwóch ma na pewno. Znaczy na pewno, nie wiem, czy na pewno, ale takie dziwne zagranie to było. Bo się patrzył centralnie na niego, prawda? No i dobra, no i tam wygrali rundkę sobie. Dobra, tutaj bla bla bla, stoję na respie. Dobra, i wjeżdżają na mida. Dobra, trzech na A, dwóch w apartach, jeden side. Na B, dwóch na side. Terroryści próbują podjechać A i to im się nawet dobrze udaje. Jeden piasek patrzy z bombą AFK. Piasek sprawdziła, nikogo nie było. Ale się ukrył za paczką, dobra, będzie się. No i dostał banie z awki przez ścianę. Niestety jeden cetek dojeżdża. Jaka okrężna droga, aż przez T-spawna. Co ten robi? Kurde. Panowie, patrzcie, przez T-spawna sobie jedzie. A, sejwuje, dobra. Dobra, dwóch leci chyba na T-spawna, czy jeden do apartów? Nie, dwóch do T-spawna. Tak, dwóch do T-spawna. Terroryści szukają dwóch CT-ków, ale pewnie się nie orientują, że są na T-spawnie. No i co zrobić, nie? Ci sejwują, oni w piątkę szukają. Zabawa w kotka i myszkę.
It is going to explode.
Dobra, pan biegnie w stronę CT. No i tak. Tym razem terroryści idą
Grenade out.
klasycznie, można powiedzieć.
Grenade.
No, dwóch na bananie dojeżdżają B. No i wreszcie nie wyszedł kotwicy dym, mołotow, ale do schowania i strzałka. Ale przechodnik się odegrał. Na CT jest jeden typ, walą wszędzie, ile się da. Nie ma żadnych. Jeden gościu biegnie na ruiny, smok na ruiny. Poleciał od pana podejrzanego, granat również. No i dwóch CT, i co teraz zrobią terroryści? No i rotują, no i elegancko. Taką zagrywkę. Dobra, dobra. I ciekawe, gdzie się spotkają. Czy się spotkają? Tak, spotkają się. Kto wygra to spotkanie? Niestety ten antyterrorysta wygrał to spotkanie. Pan podejrzany WS Fiołek. Widział go, spudłował, no i niestety umarł. No to co tu, wspomaganie celowanie, no to nie, to niewystarczające dowody, pole widzenia, no to oczywiście. I co tu mamy, że skrypty czy inne niewystarczające, umyślne przeszkadzanie, no to niewystarczające. No i to by było na tyle. Cześć, siemanko.